Myśląc o projekcie Poezja Lubię to, zaczynałem od marzenia. Postawiłem sobie pytanie, czym jest marzenie aktora? Co tak naprawdę jest takim marzeniem? I dotarło do mnie, że takie marzenia mogą być przynajmniej trzy. Jest to albo sława i rozgłos, o którym wszyscy myślą, który się nasuwa jako pierwsza odpowiedź, że każdy aktor chce być popularny. Drugim marzeniem może być praca z odpowiednimi ludźmi, czyli z fajnym zespołem, z zespołem, któremu zależy na sukcesie, zależy też na tym, żeby praca, której się podejmują, była odkrywcza. Reżyser, który jest jakoś przygotowany, który wie, czego chce, który też inspiruje zespół. Ale trzecim, wydaje mi się, marzeniem jest marzenie o dobrym tekście. O takim tekście, który już na wstępie daje duży potencjał do myślenia, duży potencjał wykonawczy. Na pewno większości z Was zdarzyło się coś, co mnie się zdarza regularnie. Otóż czasem na swojej drodze życiowej mam zjawiska, problemy, których nie umiem nazwać, które trudno wyrazić słowami. I przychodzi taki moment, gdzie trafiam na jakiś cytat, na jakiś wiersz, czasem to są słowa piosenki, fragment tekstu pisanego prozą, jakaś metafora, która dokładnie nazywa stan, mój stan wewnętrzny, dokładnie nazywa ten problem i jest tak pojemna, że wystarczy jako definicja danego zjawiska. Wystarczy i z drugiej strony jest tak pojemna, że w tym jednym zdaniu, w tym jednym słowie, czasami w jakimś krótkim stwierdzeniu jest droga, wskazana droga dla odbiorcy, jak myśleć o danym problemie. I tym dla mnie w dużym stopniu jest poezja. Dlatego też sięgnąłem po teksty poetyckie do pracy z aktorami Teatru Dramatycznego imienia Aleksandra Węgierki w Białymstoku, aby na nowo tymi tekstami ponazywać pewne problemy. Ze studiów w Krakowskiej Szkole Teatralnej pamiętam takie stwierdzenie, które często słyszałem, otóż, że wolność aktora jest w jego ograniczeniu. I to zdanie w zasadzie przyświeca mi często, kiedy sięgam po poezję. Dlatego, że poezja jest w jakimś stopniu pewnego rodzaju ograniczeniem, bo struktury tekstu, forma, rytm zapisany, pewnego rodzaju melodyka, wszystkie zasady, które rządzą wierszem, dają aktorowi bardzo duże ograniczenie. Ale co za tym idzie, są bardzo dobrym wyzwaniem do tego, żeby odświeżyć sobie w ogóle warsztat mówienia wierszem, żeby odświeżyć sobie te zasady i znaleźć się w tym ograniczeniu, znaleźć swoją wolność, znaleźć swoją swobodę. Można to porównać na przykład do gry na instrumencie. Jeżeli bierzemy gitarę, wiemy, że gitara musi być nastrojona w odpowiednim stroju. Wiemy, że struny na różnych progach mają różne dźwięki, wiemy, że są akordy. I teraz jeżeli nauczymy się tych zasad, nauczymy się tych akordów konkretnych, tych konkretnych dźwięków, konkretnych skal, jesteśmy w stanie wydobyć z tej gitary nie tylko harmonię, nie tylko melodię, ale całe dzieła sztuki. Możemy znaleźć w ograniczeniu wedle tych zasad dużą wolność i w zasadzie zagrać wszystko. Dzisiaj świat internetowy jest tak bogaty w rozmaite nagrania ludzi z najdalszych zakątków świata, utalentowanych ludzi, którzy poświęcili bardzo dużą część swojego życia pasji grania na przykład na takim instrumencie i wygrywają przedziwne rzeczy. Myślę, że kiedy ja się uczyłem <laughs> grać na instrumencie, jakim jest gitara, w życiu by mi do głowy nie przyszło, że można takie rzeczy zagrać. Tak samo z poezją. Po prostu można ją powiedzieć, a można też zmieścić w tych ograniczeniach tak wiele treści, że wydaje mi się, że to mogłoby być bardzo dobre wyzwanie i bardzo duże marzenie aktorskie. I od takiej tezy zaczęliśmy pracę nad tym projektem. W rozmowach z aktorami powiedziałem, że nie będę zbyt mocno ingerował w interpretację, nie będę zbyt mocno ingerował w ich pracę nad konkretnymi tekstami, ale zależy mi na tym, żeby odnaleźli na nowo swoją przyjemność w mówieniu wierszy, zwłaszcza że są to wiersze klasyczne z epoki romantyzmu, zwłaszcza że nazwiska wieszczy, nazwiska poetów zobowiązują do tego, żeby uszanować słowo. Nie ma tam ani jednego słowa zbędnego, więc wszystkie muszą paść, ani jednego słowa nie można dodać, bo to zmieni sens, zmieni strukturę, zmieni melodykę tych tekstów, przez co zmieni ich znaczenie. Więc ograniczenie, zasada ograniczenia została zachowana. A drugą rzeczą, o którą poprosiłem aktorów, to włożenie swoich prywatnych spraw w te teksty. Cóż to znaczy? Znaczy to mniej więcej tyle, że każdy z nas ma jakieś swoje tło emocjonalne, ma jakieś wspomnienia, jakieś przeżycia.
których może użyć jako uprawomocnienie obecności na scenie, zabierania głosu na scenie. Poeta użycza nam słów i tu dzieje się magia, ponieważ my mówimy o swoich często prywatnych rzeczach, prywatnych przeżyciach słowami poety. Przez co te słowa nabierają wagi, są dużo bardziej intymne, bardziej personalne, bardziej opowiadają rzeczy istotne. I wydaje mi się, że tu jest klucz do rozczytywania poezji. Oczywiście należy się przygotować wcześniej, jeśli chodzi o sam kontekst historyczny, o kontekst społeczny, kulturowy, być może religijny, o życiorys takiego poety. Trzeba się wzbogacić, trzeba go rozumieć, rozumieć zasady jego postępowania, bo tam jest też klucz do tego, o czym są w ogóle te teksty. Ale samo powiedzenie tego tekstu zawsze dotyka czegoś bardzo osobistego. I to było też, myślę, dużą trudnością, dużym ograniczeniem, a jednocześnie pięknym wyzwaniem dla każdego z aktorów biorących udział w tym projekcie. Teksty, które zostały wybrane do tego projektu, są tekstami kanonicznymi. Oczywiście, gdybyśmy chcieli wziąć naprawdę wszystkie ważne teksty z epoki romantyzmu, zabrakłoby nam i sił, i czasu, i ludzi, żeby zrealizować ten projekt, więc wybraliśmy te bardziej znaczące dla nas prywatnie, osobiste bardziej teksty. Każdy z aktorów też miał do pewnego stopnia wpływ na to, jaki tekst dostanie, ale większość tych decyzji podejmowałem sam i mam wrażenie, że udało mi się dobrać teksty naprawdę do ludzi, do ich problemów, do ich emocji, do ich osobowości. Kilka tekstów było bardzo odkrywczych. Pojawiły się prawdziwe łzy przy rozczytywaniu niektórych tekstów, prawdziwe emocje. A z drugiej strony też znowu przyszedł temat ograniczenia, ponieważ medium, jakim jest kamera, jakim jest film, wymaga od aktora bardzo dużej intensywności wewnątrz, a oszczędności w środkach zewnętrznych. Kamera nie lubi ekspresji scenicznej. Nie jest przyzwyczajone oko widza do tego, żeby oglądać całą twarz aktora w pełnym zbliżeniu, w pełnej ekspresji takiej, jak się spodziewamy na scenie. Aktor stojący na proscenium ma jakąś swoją ekspresję podczas mówienia tekstu. Widzowie siedzący w pierwszych rzędach mają szansę zobaczenia jego oka, zobaczenia jego emocji, kropli potu na skroni, a widzowie siedzący z tyłu w ostatnich rzędach już tej możliwości nie mają, więc aktor pomaga sobie ciałem.
I film dał nam tę możliwość jeszcze bardziej kameralnego obejrzenia tych tekstów, kameralnego wglądu w te teksty, niż ci widzowie z pierwszych rzędów. Kamera czasem dojeżdża do oka, czasem skupia się na detalu, czasem obrazujemy to w ten sposób, że aktor jest w jakimś stanie wewnętrznym, jakimś stanie myślowym, a tekst idzie obok jako jego monolog wewnętrzny, naprowadzając nas nieco na znaczenie tego tekstu. Naszym założeniem też nie było tak intensywne budowanie postaci, tak charakterystyczne budowanie tych postaci, dlatego że to rzucałoby jakieś światło na interpretację. Wydaje mi się, że cenniejsze jest to, że te teksty są tak bardzo osobiście mówione przez aktorów i tak bardzo aktorzy są na nich skoncentrowani, na mówieniu i myśleniu, o czym tak naprawdę mówię. Wydaje mi się, że jest to kluczowa sprawa. Danie czasu w ten sposób odbiorcy na rozumienie, na bycie tu i teraz razem z aktorem w tym procesie myślowym. Te pauzy, które się pojawiają, te oczy, które dają też odpowiedź na to, czym jest ta myśl wewnątrz, jest to podpowiedź dla odbiorcy, o czym jest ten tekst. To jest też chyba dobry moment, żeby podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w tym projekcie. Bez wymieniania nazwisk dziękuję każdej z osób, która jakkolwiek się do tego projektu przyczyniła, począwszy od podchwycenia pomysłu przez procesowanie całego wniosku i wykonawstwo. Mówię tutaj zarówno o wykonaniu artystycznym, jak również o wykonaniu technicznym. Bardzo duża praca, bardzo skondensowana, z wypadkami małymi, z którymi daliśmy sobie radę, z różnymi okolicznościami, które nam utrudniały ten proces. Wydaje mi się, że był on bardzo ciekawą przygodą i zostanie w nas na długo. A każdemu z Was, mówię tutaj czy o uczniach liceów, czy o nauczycielach, czy o kimkolwiek, kto zechce posłuchać tej poezji, życzę, abyście dali sobie czas i szansę na zrozumienie tych tekstów, bo być może gdzieś tam, w którymś z nich czai się jakiś fragment bądź cytat, który nazwie to, co teraz czujecie.